Witaj bardzo serdecznie, tutaj Agnieszka Morawiecka z gabinetu Desprendete. Pomagam ogarnąć chaos emocjonalny, jaki jest w nas, a który może się przejawiać w różnego rodzaju blokadach, ciężkościach w życiu, a nawet w różnego rodzaju chorobach. Dzisiaj chciałam opowiedzieć o tym, no właśnie, czym jest choroba. To znaczy choroba jako proces, proces samorozwoju. No właśnie, ja tutaj też odwołuję się do moich webinarów, na przykład do webinaru jak emocje wpływają na nasze zdrowie, ale tutaj powiem tylko tyle, że chodzi o to, że nasza choroba to jest taki moment, kiedy nasze ciało, cała nasza podświadomość, cała nasza, nasze jestestwo mówi: nie, ja już mam dosyć tego życia, ja już mam dosyć tego, co się dzieje. I tutaj nie chodzi jako o życie, jako życie, tylko tutaj może być, e, chodzić o mam dosyć czegoś. Czego masz dosyć w swoim życiu? Czego masz dosyć? Co ci tak naprawdę pokazuje twoja choroba? E, I tutaj mm, bardzo często takie spojrzenie w słownik biodeskodyfikacji jest bardzo fajne, ponieważ też nam uzmysławia pewne rzeczy. Natomiast tak naprawdę ja pracuję no, czasami ze słownikami, tak, z takim tłumaczeniem, ale najczęściej jednak jest to nasz wewnętrzny język. Takie wewnętrzne nakierowanie na różnego rodzaju ważne sprawy, na te, które mam jeszcze nieuregulowane, które mam jeszcze nieobjęte, które po prostu tak zgarnęłam pod dywan ym, i albo odwróciłam się od nich, w ogóle na nie nie patrzę. I ym, no właśnie, kiedy pracujemy z chorobą, kiedy ja pracuję z chorobą tak na sesjach indywidualnych, jak na programie Odkryj mądrość swojej choroby, choroby to to, co pra- na czym pracujemy, to są emocje, czyli emocje, jakie ja mam nie przepracowane, niepozamykane, emocje, którymi się nie zajmuję. I tutaj z dzieciństwa bardzo często czerpiemy, ciągniemy i, i ciągle aktywujemy takie rzeczy jak porzucenie, jak odrzucenie. Pielęgnujemy wstyd, pielęgnujemy poczucie winy, różnego rodzaju lęki. I kiedyś one miały jakby rację bytu, do czegoś nam służyły. Dzisiaj nas, nam tylko prze, przeszkadzają. Dzięki nim tylko po prostu utykamy w naszym życiu i w naszych bolączkach i w tym, co się dzieje. <clears throat> Yy, dlatego ja bardzo często uważam, no i też tak jak mówię, jak się zapisujecie na, moje, na rozmowy te bezpłatne, tam na dole jest link, to ja zawsze mówię, tutaj trzeba popracować nad pewnymi emocjami, nad pewnymi schematami zachowania, nad pewnymi aspektami osobowości. I, yy, no i właśnie, i tutaj wchodzi też coś takiego, że no, że yy, takie stwierdzenie, że taka jaka jestem, jestem idealna. <clears throat> I to jest prawda, e, oczywiście, ale są pewnego rodzaju aspekty, które można po prostu e, popracować, przepracować. I to, czy, że jestem na przykład lękliwa, wstydliwa, czy mam duże poczucie winy, czy to jest takie idealne, czy to jest takie fajne, e, czy wręcz przeciwnie, czy jest to blokujące. I nad tym po prostu można popracować. E, wiem, że dużo osób też na przykład, e, no tutaj już, dobra, taki inny aspekt takiego czegoś, że proszę zrobić coś z tym. Nie? Ja tutaj mam problem na przykład z jelitami, mam problem z układem oddechowym, mam problem ze skórą, proszę coś z tym zrobić. I to jest fajne, takie oddelegowanie. <clears throat> To jest takie fajne oddanie. Ale jak, ale wzią, wej, wziąć, wej, to wzięcie odpowiedzialności za siebie, za swoje życie, za to, co ja chcę, co ja czuję, co we mnie jest aktywne, co, co we mnie właśnie jest takie niezaspokojone, co, co chce uwagi, a ja temu nie daję, to już właśnie jest pewien proces samorozwoju, proces samoleczenia, samouzdrawiania. I e, ja pracuję w ten sposób, że proces sam, samouzdrawiania to nie jest tylko praca nad ciałem, czyli na przykład picie jakichś ziółek, czy tylko na przykład smarowanie jakimiś olejkami, czy przygotowanie jakichś kremów. Praca nad chorobą to jest przede wszystkim praca wewnętrzna. Nad tym, jak ja patrzę na moje życie, jak ja patrzę na siebie, jak ja siebie odbieram w całym tym kontekście. I, e, i dlatego ja zawsze uważam, że Choroba to jest taki, no właśnie, to jest przede wszystkim praca wewnętrzna, praca nad sobą, nad takim samodoskonaleniem, samorozwojem, samopoznaniem. A jak Ty widzisz chorobę? Jak e, podchodzisz do choroby? Czy ona jest właśnie czymś, czym muszą się inni zająć? Czy choroba jest po to, żeby po prostu być i przeżyć ją? Więc jeżeli masz ochotę, to bardzo serdecznie zapraszam do podzielenia się w komentarzu. Jeżeli masz ochotę, zapraszam na bezpłatne sesje, na rozmowę i może na sesje indywidualne, jeżeli Ci się podoba takie moje spojrzenie czy podejście do choroby. E, też zapraszam do programów. Buziaki, cudowności. Jeżeli masz ochotę, podobał Ci się ten film, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał. Cudowności, papa. Pa.